Ten, kto cię złości, ma nad tobą władzę. Brzmi jak prowokacja? To dobrze, bo właśnie o tym mowa. A teraz zastanów się, ile razy ktoś jednym zdaniem wyprowadził cię z równowagi? Ile razy pozwoliłeś, aby czyjaś opinia zburzyła twój spokój, albo twój dzień, albo nawet tydzień? Za każdym razem, kiedy ktoś doprowadza cię do furii, oddajesz mu władzę nad sobą. Oddajesz mu stery swojego nastroju, decyzji albo nawet życia. Brzmi brutalnie, bo tak właśnie działa emocjonalna niewola. I to nie chodzi o to, żeby być zimnym jak głaz, a chodzi o to, żeby mieć świadomość. Twoja reakcja to twoja odpowiedzialność. Nie jesteś marionetką czyjegoś nastroju i nie musisz być emocjonalnym niewolnikiem. Ten, kto potrafi w tobie wywołać gniew, ma nad tobą kontrolę, ale tylko wtedy, gdy na to pozwolisz. Więc pytanie jest proste. Kto dziś trzyma twoje emocje na smyczy? Ty czy ktoś inny?